Cześć! Z tej strony Joanna i witam Was bardzo serdecznie z naszą wiejską blondynką Anabelle. Przepraszam, że macie taki przysłonięty ekran i widzicie tylko jej twarz, ale zanim Wam pokażę, jaki komunikat nam się tutaj pokazał w grze, to chciałabym się tylko odnieść do tego, co widzieliście przed chwilką, czyli scena z jej bratem. Anabelle po prostu powiedziała bratu wszystko, co się wydarzyło do tej pory, o tym, jak się tutaj czuje, jak się czuł Alex i o tym wszystkim, co się teraz wydarzyło, czyli zostawił ją po prostu i pojechał do San Myshuno, do teoretycznie chorej mamusi. Ale czy rzeczywiście tak jest, to się o tym przekonamy, bo Anabelle ma wątpliwości, co tak naprawdę jest prawdą, a co nie. No i teraz, moi drodzy, uwaga, uwaga, bo jest bomba totalna. Zobaczcie sami, jaki komunikat właśnie mi wyskoczył. No, <laughs> także sami widzicie, że po prostu w tej serii dzieje się dzieje. Tak, Anabelle jest w ciąży, ponieważ ostatnimi czasy nawet w miarę dobrze im się układało z Aleksem, także zaszaleli w pewnych sprawach i teraz są tego konsekwencje. Moi drodzy, Anabelle jest w ciąży, także jeśli macie ochotę, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie, jak ona sobie teraz poradzi, jak myślicie, co będzie dalej, a ja zapraszam Was już na dalszą część odcinka. Dobrze, po tych emocjach przechodzimy sobie już do rozgrywki. Wita nas Anabelle ze skwaszoną miną, która głaszcze się po brzuchu i mówi: głodna jestem ja i to coś, co we mnie rośnie. <laughs> Słuchaj, Anabelle, nic się nie martw, możemy sobie teraz rękę podać. Ja wiem, co czujesz. Ja wiem, co czujesz, kochana, ja też to przechodzę. Ciąża nie jest mi obca w tej chwili. Także moja droga, powiem ci tylko, że ja w pierwszym trymestrze <laughs> nie miałam takiego dużego brzucha jak ty. Ale może to będą bliźniaki. Oby nie. <laughs> Dobra, Anabelle mamy 6 rano.
Także najpierw wyrzuć zepsute jedzenie i zrobisz coś na śniadanie też dla swojej malutkiej Lexi. Także ważne, żeby coś mieć do jedzenia na szybko. Jeśli chodzi o rachunki, to cały czas walczymy. W lodówce chyba nie mamy nic do jedzenia, więc trzeba zrobić śniadanie. Także poczekaj, poczekaj, poczekaj. My potrzebujemy na pewno jakieś mleko od krowy i tak dalej. A jeśli chodzi o rachunki, bo nie skończyłam wątku, że nasz brat Samuel na szczęście wyrabia nam tutaj różne rzeczy w drewnie. Jest bardzo dzielny i dzięki temu mamy już tak połowę już uzbieraną do opłaty rachunków. Także powiem Wam, że jest naprawdę ciężko. Serio. Nie wyobrażałam sobie, że o, no źle się czujesz, że rachunki będą tutaj po prostu tak trudne do zniesienia. Więc generalnie no. Słuchajcie, w pierwszej kolejności Anabelle by musiała iść do zwierząt, właśnie wydoić, wiecie, i tak dalej, żebyśmy mieli pieniądze na wszystko inne i żebyśmy mogli zrobić jakieś śniadanie. I moja droga, ja chcę tylko, żebyś ty sobie zmieniła strój do obory. W sumie możesz sobie dzisiaj pójść w tym do obory, do ogrodu. Przebrałam ją, także sobie zobaczycie, jak fajnie wygląda. No i tutaj zawołamy Stellę, potem Bellę, potem kurczaki. W ogóle mamy dwa małe kurczaczki. Boże, jakie maluszki słodkie. Dwie małe kurki. Mamy tu zajączki. Ohoho, ale się rozbrykały tu. Dziki królik. <laughs> I mamy lamę i mamy ogród. Mamy dużo, dużo grzybów zasadziliśmy, zbieraliśmy, także będzie co robić, co sprzedawać. O, jest nasza krówka. Słuchajcie, a ty czemu się przebrałaś? Jest ci tak zimno? No dobra, jak ci jest zimno, to nic nie zrobimy z tym. Dobrze, Stella najpierw oczywiście wyczyść ją, nakarm. Ty to umiesz robić. I może wiesz co, jeszcze ją pogłaszcz. Ja myślę, że Anabelle już pomalutku tutaj uczy się tego, jak rozmawiać ze zwierzętami, jak z nimi przebywać i przede wszystkim jak je lubić, wiecie, bo ona tego po prostu nie lubiła, a tutaj zobaczcie, te krówki są takie kochane. Jeszcze odizolujemy laktozę. One są tak kochane, że myślę, że Anabelle po prostu, wiecie, no pomalutku zmieni zdanie co do życia na wsi, że no nie jest to takie złe. I potem jeszcze zawołasz sobie też Bellę. Super. A nasz brat zaraz sprzeda to, co zrobił, ale mój drogi, jeszcze bym chciała, żebyś tutaj wspomógł i porozrzucał karmę w okolicy u naszych kurczaczków. Ale słodko, że nam się coś tu wykluło. Mamy już coraz więcej ich. I żebyś zebrał jajka.
I żebyś jeszcze posprzątał kurnik. To są na razie zadania dla ciebie. A za chwilę Anabelle zrobi śniadanko. Jak tam maleństwo, Lexi? No bardzo głodna, także musimy się streszczać, Anabelle, z tym śniadaniem. Tak, no widzisz, krówki nie są takie złe. One chyba nawet ją polubiły. I myślę, że Anabelle też już widzi, że to nie jest takie straszne, że po prostu można to lubić.
Shaniba Yabo.
Ja cię, Anabelle, nie rozumiałam. Jak mogłaś tego nie lubić? To jest takie cudowne. Och, tak, krówka się cieszy, zobaczcie. Ale jest zadowolona. Chyba nawiązały więź już z Anabelle. Bardzo się cieszę, naprawdę. No i teraz Bella. Okej, jemy sobie śniadanko. Nie mamy zbyt dużego wyboru, ponieważ nie mamy cały czas prądu ze względu na wyłączone rachunki, więc możemy robić tylko <laughs> sałatki. Także w ogóle jest zabawnie, tak. Tutaj maleństwo też idzie jeść, mała Lexi. No, mała Lexi, mówię wam, ewidentnie traktuje Anabelle jak swoją mamę. A teraz, moi drodzy, jak już Anabelle zjadłaś szybciutko, to niestety nie ma obijania się, moja droga, bo musisz tutaj zebrać miód i wiele rzeczy masz jeszcze do zrobienia, bo musimy jak najszybciej uzbierać kasę. Taka jest prawda, że no będzie ciężko. Mała Lexi jak zje, będzie się bawić właśnie może z króliczkami. Zobaczymy, czy jakiś króliczek byłby chętny do zabawy. O, tutaj pogawosz. I jeszcze możesz poklepać króliczka, tak, idź się pobawić. Anabelle musi tutaj trochę w ogrodzie podziałać. I zbierz też miód.
Ah.
I tutaj też musisz środek na roztocza. Tutaj miód sobie od razu sprzedamy. I zbierzemy też wosk. I dalej idziemy do robali, moja droga. Także nie ma lekko, powiem wam. No nie ma lekko. Od razu wszystko sprzedajemy i potem prawdopodobnie pójdziemy na jakąś może wycieczkę, żeby... Ojejku, wszystkie są pewnie głodne. Na jakąś wycieczkę, żeby pozbierać coś, po prostu jakieś, wiecie, cokolwiek, żeby ona miała jak zapłacić te okropne, okropne rachunki. Ty jak zjadłeś, to bardzo dobrze, ale musisz iść dalej, Anabelle, tutaj pomóc robić meble. On na szczęście umie robić stoły, więc on po prostu tutaj siedzi zamknięty i robi te stoły, biedny. No ale wiecie, no nie mamy wyjścia, no nie mamy wyjścia w ogóle. Tu nam się coś zepsuło, ale to nic. Najpierw sobie sprzedamy to, co możemy z doniczek, sprzedamy tulipany, tu mamy truskawki, o, truskawki.
Dobrze, też sobie je sprzedamy, bo teraz no musimy, wiecie, się ratować tak jak możemy. Tutaj nam coś rośnie już, tulipany zaczęły rosnąć. Dobra, super. I jeszcze mamy tutaj pełno rzeczy. O, proszę. Tutaj. Proszę, sprzedamy wszystko. Begonie, dalie. To są rzeczy na szczęście, które są dosyć kosztowne, więc fajnie, że możemy je po prostu posprzedawać. Tak, tutaj też mamy jakieś tulipanki. Także dzisiaj będzie taki dzień, myślę, trochę organizacyjny, że tak powiem, bo będziemy musieli wszystko posprzedawać, no i walczyć o to, żeby nam dziecka nie zabrali, już nam zabrali prąd, wodę, wiecie, nie wiadomo, czy nam, kurczę, naszej małej teraz nie zabiorą, no ale chyba nie, skoro wiedzą, jaka jest sytuacja, że jej mama, tak, Rebeka, po prostu, no, uciekła gdzieś, zwiała. Zobaczcie, kto tu się kręci koło naszego domu. Tam w tle jest nasz dom, a tu jest pan Tomas. On nie odpuszcza, zobaczcie. <laughs> On już tylko myśli o tym, jak tutaj pomóc Anabelle, wiecie. On już tu kręci się i wiecie, że niby tu przechodzi na spacer, a tak naprawdę to wiadomo, jaki jest jego cel. Po prostu tęskni, usycha z miłości za Anabelle, ale no przykro mi, kochanie, ale masz swoją rodzinę, także to by było bardzo, bardzo nie fair, gdybyś rzeczywiście ich zostawił dla Anabelle. Tym bardziej, że Anabelle tak no nie bardzo ciągnie do ciebie. Ona ma teraz na głowie <laughs> inne zmartwienia. A ja tu właśnie jestem w terenie i szukam czegoś do wykopania, czegoś, z czego moglibyśmy się utrzymać, moi drodzy. Także no tutaj kręcimy się po okolicy aktualnie. U nas już zrobiła się noc, bo mamy już po północy, także jest naprawdę późno. Anabelle usiadła sobie w pokoju tutaj Lexi i mała Lexi oczywiście już śpi tutaj w łóżeczku ze swoimi pięknymi motylkami, ale widać, że jest no niezbyt szczęśliwe to dziecko, no ale nic nie zrobimy. W każdym razie Anabelle sobie usiadła i patrzy po prostu w telefon i próbuje dzwonić do Alexa. Już próbowała wcześniej oczywiście do niego dzwonić, ale wciąż Alex ma, słuchajcie, wyłączony telefon. Mamy tutaj pocztę głosową i Anabelle no nie może się do niego dodzwonić. Nie wie, co jest grane, dlaczego ma cały czas wyłączony telefon. Wysłała mu właśnie też SMS-a, jak się czuje jego mama, co jest grane, kiedy wróci i no wiecie, no <laughs> jest teraz dosyć ważna sprawa, no bo jak widzicie, Anabelle myśli o dziecku, które w sobie nosi, także no chciałaby Aleksowi o tym powiedzieć, że jest w ciąży, że halo, Aleks, kochanie, wracaj, przecież jestem w ciąży i w ogóle, więc no próbuję się do niego dodzwonić, żeby chociaż się zorientować w sytuacji, jak to wygląda w tej chwili u niego, kiedy wróci, ale niestety nie może się dodzwonić, SMS-y nie docierają, także no nie wiemy, co jest grane na razie.
Mamy poranek. W tej chwili właśnie nasz brat Samuel zamówił po prostu dostawę jedzenia, żeby szybko zjeść coś na śniadanie, bo naprawdę wszyscy są bardzo głodni.
Nopsalimita.
Także przyjmij dostawę. Zamówił tam jakieś kanapki i jakąś sałatkę dla Anabelle, żeby też mogła coś zjeść, bo naprawdę powiem wam, że no, stan naszego domu jest kiepski, bo znowu mamy dużo kurzu i brudu. I wiecie co, zastanawiam się, czy w ogóle nie wyłączyć tej opcji, bo tego, wiecie, tego kurzenia się, dlatego że mam wrażenie, że to jest za często. Ja wiem, że oni już to naprawiali, twórcy gry naprawiali to, żeby tak często się nie kurzyło, natomiast według mnie to i tak dużo nie dało, szczerze mówiąc. Także o, proszę, tutaj jest sałatka dla Anabelle, kanapeczka dla brata i kanapeczka dla małej. A może małej nie będziemy ściągać tu na dół, tylko damy jej, wiecie co, do wyposażenia. Ona też jest głodna i w kiepskim stanie, także no powiem wam, że no nie jest łatwo. Naprawdę nie jest łatwo. Chodźcie sobie, usiądziecie tutaj i sobie zjecie. Mam nadzieję, że to nie ma laktozy. Jak ma, to trudno. A chyba ma jednak. No to co? A, bo tu ser będzie pewnie z laktozą. No to jeszcze Anabelle będzie się źle czuła.
Yatzel.
Dobra, to nie jedz.
Yakanarb.
<laughs> To nie jedz tej sałatki jednak. Zmieniłam zdanie. I tak będziesz się już źle czuła, co? Ach, wszystko jest trochę brudne.
Oh, Rubna.
Aha, nie było warto. Dobra, i
Grobel. Ikla.
zapłaciliśmy rachunki.
Benaj.
Także nie jest źle. Zapłaciliśmy rachunki i jeszcze nam tutaj dużo kasy zostało, bo tak jak mówiłam, nasz brat bardzo, bardzo nam pomógł właśnie z zarabianiem pieniędzy, z wykonywaniem mebli po prostu, bo on też w swoim gospodarstwie dużo rzeczy no, robi, bo tata ich jest już staruszkiem, takim, no wiecie, no nie ma siły na wszystko.
Grobel. Grobel.
I naprawdę chyba ten kurz po prostu wyłączę, bo coś zaczyna mnie denerwować. Jest za dużo, za duża częstotliwość pojawiania się tych króliczków. I to jest właśnie najgorsze. Anabelle, nie smuć się, ona jest, zobaczcie, cała spięta. Jest po prostu... O, <laughs> jeszcze sobie bąka puściła.
Oh, Chart.
No, jest w kiepskim stanie ze względu na to, że jak wiecie, no nie może się dodzwonić do swojego ukochanego. I tak, teraz chciałabym, żebyś... Aha, nie możesz nic zrobić, bo jesteś spięta. Cudownie, a twój brat jest wykończony.
O nie! O nie! Zmarł królik znany komuś w tej rodzinie. Żegnaj, Spring. Co? Jak Spring nam odszedł? O nie! Nasz Spring, nasz pierwszy króliczek to był. O, ale mi jest przykro. W ogóle jeszcze jednego króliczka nazwałam Biskit, jako biszkopcik, bo taki słodziak, znalazłam go gdzieś i bardzo mi się podobał. Także mamy też króliczka Biskita. Tutaj Samuel pójdzie do sypialni cioci, się po prostu położyć, odpocząć, a Anabelle musi coś tutaj posprzątać, no bo widzicie, ten kurz po prostu nie daje nam żyć. Przyjechałyśmy sobie po południu do miasta, do centrum, razem tutaj z naszą przyjaciółką Rami. I tak możecie sobie zobaczyć właśnie, jaki fajny strój dałam Anabelle, taki ma kapelusik, związane włosy, bluzeczka i właśnie takie luźne ogrodniczki, wiecie, opuszczone w dół, wygląda po prostu mega. Zabrałyśmy też malutką, żeby jej pokazać tutaj miasteczko i żeby, wiecie co, kupić coś dla naszego brata, bo mamy niedzielę po południu. No i nasz brat za chwilę będzie wracał do domu, bo on przyjechał tylko na weekend, także pewnie jutro rano pojedzie, jeszcze na noc zostanie nam pomóc.
Doshanush. Yapis Barna Borf.
Mała Lexi, wiesz co, deszczyk pada, więc ja proponuję, żebyś weszła. No oczywiście Tomas tutaj też jest, przyjechał, że niby z żoną. <laughs> Niby z żoną, a tak naprawdę wiecie. O, chodź tutaj, wiesz co, Lexi, podejdź sobie tu na dywanik i Lexi będzie się bawiła kotkiem. Tak, pobawisz się kotkiem, posiedzisz tu, a Anabelle spróbuje...
Subao.
O, mamy zniżkę, ale czadowo.
Galnim Yavitelk. Haberi.
Możemy coś sprzedać, ale nie wiem, czy chcemy coś sprzedać. Na razie kupimy. Zobaczymy, czy możemy coś fajnego kupić dla brata, bo on wyjeżdża, no i trzeba by mu dać, wiecie, jakiś prezent, więc nie wiem, czy coś tutaj dostaniemy.
Shirksa. Pesanu. Obama Doyana. Askina.
Jakiś... Anabelle powinna sama tak naprawdę to upiec. <laughs> Ten, jeśli byśmy chcieli mu jakiś chlebek dać czy coś, to fajnie jakby sama zrobiła, ale wiecie, że no jest tutaj tyle tych zajęć, że ona po prostu tego nie ogarnia. O, może weźmy sobie małą dynię, bo zrobimy może coś dobrego z tej dyni, jakąś małą sałatę. Nie wiem jeszcze, ile mamy mąki i tak dalej, ale... O, i właśnie pomidory.
Może po prostu ser mu damy na wyjazd? No bo ja wiem, że Anabelle i tak pewnie tego sera nie zrobi. Dobra, kupmy ser. Najwyżej, no trudno, powiemy mu, że to my zrobiłyśmy. <laughs> Oszukamy go trochę, ale no wiecie, no jest naprawdę ciężko. Nie myślałam, że będzie aż tak ciężko. Także no widzicie sami. Myślałam, że będą tu jakieś grzyby może, bo brakuje nam pikantnego grzyba, żeby zrobić przysmak. I tak się czaję na te przysmaki, ale jakoś, nie wiecie, nie mam szczęścia, szczerze mówiąc.
Wadida Abidola. Ina.
Zobaczymy jeszcze tutaj może. Też się... A nie, tu już mamy przecenione? Nie, tu musimy się targować. Dobra. To jeszcze u pani Zadeckiej zobaczymy. Potarguj się, a jak tam malutka Lexi? Na dywaniku się bawi, super. O, patrzcie! Patrzcie, kto tu przyszedł. Jeszcze rozpali jej kominek. No nie, no nie wierzę, nie. Zobaczcie, Nikolas, nasz sąsiad, który ostatnio naprawdę załapał fajny kontakt z Anabelle. I zobaczcie, widzi, że tutaj mała Lexi jest, więc przyszedł rozpalić kominek, żeby było jej ciepło. Ach, nie wierzę. Może porozmawiaj z nieznajomym. Porozmawiaj z Nikolasem, podziękuj mu. Dziękuję, proszę pana, za to, że pan rozpalił mi kominek, będzie mi teraz cieplutko.
Uh-huh.
O, pokaż zabawkę. O, fajnie. Ojej, a co ty opowiadasz o plasterku? Miałaś jakąś ranę? Ja nie kojarzę, szczerze mówiąc, żadnej rany u ciebie. Nic się swojej cioci nie skarżyłaś, że masz jakąś ranę. Ale to jest urocze. Anabelle, udało się wytargować, także możemy zobaczyć, co możemy tu kupić.
Wapanoi Panu. Walake. Kiap.
Może będzie coś innego. O, bakłażan w słoiku. O, może jakiś dżem kupimy sobie dobry. Dżem malinowy kupmy sobie. O, jest, flirciarski przysmak. Od razu kupmy jakieś przysmaki, bo ja mam problem z tymi przysmakami akurat w tej rozgrywce, bo wiecie, jak sobie sama gram, to jest inaczej. A tutaj jednak jest problem z tymi przysmakami, bo ciągle czegoś mi brakuje, a jakby no, jak sama sobie gram, wiecie, tylko dla siebie, no to mogę się poświęcić na to, żeby te grzyby wszystkie znaleźć, a jakbym miała tutaj wam tylko pokazywać, jak szukam, wiecie, grzybów, no to chyba nie byłoby to fajne. Także wszystko tutaj, wszystkie przysmaki kupmy, póki mamy kasę. <laughs> Tak, to trzeba korzystać z tych przywilejów. O, proszę, wegetariański przysmak, zdrowy przysmak. Najlepiej kupmy od razu dwa dla naszych krówek te zdrowe przysmaki, żeby długo żyły.
O, zielony grzyb, ale my potrzebujemy ten pikantny grzyb i nigdzie go nie ma. Także stypa. No ale nic, no coś już mamy. Zobaczcie, Anabelle przyszła tutaj do małej Lexi i do Nikolasa. Tak, wita się teraz właśnie z Nikolasem i chce mu podziękować za to, że się nią zajął i powiedzieć mu, że jest w ciąży. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zacząć to rozpowiadać w miasteczku, że no niestety sytuacja jest bardzo trudna. Porozmawiaj o rozmowie telefonicznej. Powiedz, że no Alex nie wraca, nie masz od niego żadnych wieści, martwisz się, jesteś bardzo zaniepokojona, twój brat jutro wraca do domu. O, patrzcie, przekaż wiejską paczkę. <gasps> Czyżby to jemu mieliśmy przekazać paczkę z naszego zadania? O!
Meeb.
Nie, to nie tobie, widzicie? No niestety z tymi paczkami jest ciężko, bo trzeba wszystkich wypytywać. O, zdobyto odczucie. Dobrze spędzać z tobą czas. Naprawdę lubię, gdy jesteś w pobliżu. Mam nadzieję, że twoje odczucia są podobne. Uuu. Uczucia do Simki, do Sima o imieniu Nikolas. Wow, jestem w szoku, powiem wam. Oni naprawdę się zaczęli rozumieć i zaczęli się lubić. Super, mega. Nie musiałeś mnie odprowadzać aż pod sam dom. Jestem już dużą dziewczynką.
To zwykła życzliwość.
Życzliwość? Nie sądziłam, że znasz takie określenia. Często ich nie używasz, co?
Jakbym miał zacząć określać ciebie, to nie byłoby końca tym, w cudzysłowiu, życzliwościom.
<laughs> Aż tak ze mną źle.
<laughs> A teraz tak na serio już. Jeśli potrzebujesz pomocy, to mów. Nie zostaniesz sama z tym całym bałaganem.
Bałaganem określasz Aleksa, który uciekł? Czy może mnie, bo sobie nie radzę?
Radzisz sobie świetnie. Przydałaby ci się męska ręka, może Tomas albo ktoś inny.
Nie mogę prosić Tomasa. Ostatnio wyszło pewne nieporozumienie i nie mogę. Nie bardzo chcę o tym gadać.
Rozumiem. To jak mogę ci pomóc?
Może wpadniesz jutro na herbatę? Pogadamy?
Dobrze, to przyniosę też jakąś rybkę na grilla.